Witaj serdecznie. Dzisiaj porozmawiamy o emocjach. Jesteś gotowy? No to zaczynamy. Czy umiesz powiedzieć, jak czują się ludzie, których twarze widzisz? Zastanów się. Brawo! Świetnie sobie poradziłeś z tym zadaniem. Oczywiście. Pierwszy jest zdenerwowany. Zdenerwowany. Drugi jest wesoły. Ten jest smutny, a ten przestraszony. Boi się czegoś. A teraz posłuchaj. Tata kupił Ani lody waniliowe, które ona bardzo lubi. Jak myślisz, jak czuje się Ania? Tak, Ania jest wesoła, zadowolona, cieszy się. Czy wiesz, dlaczego Ania jest wesoła? Tak, bo tata kupił jej ulubione lody waniliowe. A teraz mamy taką sytuację. Duży pies goni chłopca. Jak myślisz, jak czuje się chłopiec? Super! Chłopiec jest przestraszony. A jak myślisz, dlaczego ten chłopiec jest przestraszony? Zgadza się, jest przestraszony, bo goni go duży i groźny pies. Zobacz, dziewczynka dostała wymarzony prezent. Jak czuje się dziewczynka? Jasne, że tak. Dziewczynka jest wesoła. Jest szczęśliwa, zadowolona. Na pewno się uśmiecha. Czy wiesz, dlaczego dziewczynka jest wesoła? Oczywiście, bo dostała prezent. Zobacz, co tu się wydarzyło. Tomek zniszczył puzzle Adasia. Jak czuje się teraz Adaś? Zgadza się, Adaś może być smutny albo zdenerwowany.
Dlaczego Adaś jest smutny lub zdenerwowany? Tak, bo Tomek zniszczył jego puzzle. Pani zobaczyła groźnego węża w lesie. Jak czuje się pani? Tak, pani jest przestraszona. Dlaczego pani jest przestraszona? Oczywiście, jest przestraszona, bo zobaczyła groźnego węża w lesie. Pani boi się węża. A tutaj pada deszcz i Ola nie może jechać na wycieczkę. Jak czuje się teraz Ola? Tak, Ola jest teraz smutna. Jest jej bardzo przykro. A dlaczego Ola jest smutna? Bo pada deszcz i Ola nie może jechać na wycieczkę. A Ola bardzo chciała jechać na tą wycieczkę. I teraz jest smutna. To już koniec tego zadania. Doskonale Ci poszło. Dziękuję Ci za wspólnie spędzony czas. Do zobaczenia wkrótce.